Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego ludzie mają tak różnorodne kolory włosów? Blond, brązowe, rude, czarne. Skąd to wszystko się bierze? W dzisiejszym odcinku zagłębimy się w tajemniczy świat pigmentów, genów i ciekawostek, które kryją się za naszymi fryzurami. Gotowi? Zaczynamy! Przygotuj się na ciekawą podróż przez świat nauki i natury. Na początek warto wiedzieć, jakie kolory włosów występują na świecie. Najczęstsze to brązowe i czarne, które dominują wśród ludzi na całym globie. Blond występuje znacznie rzadziej, a rudy kolor jest najrzadszy. Szacuje się, że ma go tylko 2% populacji. Istnieją też mniej typowe odcienie, takie jak szary czy biały, które pojawiają się z wiekiem. Za kolor naszych włosów odpowiada pigment zwany melaniną, a dokładniej jej dwa rodzaje: eumelanina i feomelanina. Eumelanina to pigment odpowiadający za ciemne kolory, takie jak czarny i brązowy, natomiast feomelanina daje żółto-pomarańczowe odcienie, charakterystyczne dla rudych włosów. Ilość i proporcja tych pigmentów zależy od genów, a szczególnie od jednego konkretnego genu o nazwie MC1R. Co ciekawe, kolor włosów może zmieniać się w ciągu życia. Na przykład dzieci z jasnymi włosami często z wiekiem mają ciemniejsze włosy, a dorośli mogą zauważyć siwe włosy, gdy poziom melaniny w ich organizmie zaczyna spadać. W niektórych przypadkach zmiany koloru włosów mogą być związane z chorobami, stresem lub wpływem środowiska. Jak popularne są poszczególne kolory włosów? Około 75% ludzi na świecie ma czarne lub ciemnobrązowe włosy. Blond włosy występują u 14% populacji, rudy kolor, jak już wspomnieliśmy, to zaledwie 2%. Najwięcej rudowłosych znajdziemy w Szkocji i Irlandii. To właśnie tam rudy kolor stał się niemal kultowym symbolem. Ciekawym przypadkiem są osoby z albinizmem. To genetyczna cecha, która powoduje brak pigmentu nie tylko we włosach, ale także w skórze i tęczówkach oczu. U osób z albinizmem włosy mogą być niemal białe, bardzo jasno blond, a czasami mieć delikatny odcień żółci lub różu. To wynik całkowitego lub częściowego braku melaniny. Albinosi stanowią niewielki procent populacji, a ich unikalny wygląd często bywa źródłem zainteresowania i mitów. Czy wiesz, że ilość włosów na głowie również zależy od ich koloru? Osoby z blond włosami mają ich najwięcej, średnio około 150 tysięcy. Brunetki i bruneci mogą pochwalić się liczbą około 100 do 120 tysięcy. Natomiast osoby z rudymi włosami mają ich najmniej, przeciętnie około 90 tysięcy. Ta różnica wynika z grubości włosa, która jest większa u osób z rudymi i ciemnymi włosami, a mniejsza u blondynów, co wpływa na całkowitą liczbę mieszków włosowych.
Na koniec kilka ciekawostek o włosach, które mogą Cię zaskoczyć. Czy wiesz, że naturalne błękitne lub zielone włosy nie istnieją? Każdy odcień to efekt odbicia światła od struktury włosa i pigmentu. A może zaskoczy Cię fakt, że gen odpowiedzialny za rudy kolor jest recesywny, co oznacza, że oboje rodzice muszą go przekazać, aby ich dziecko miało rude włosy. I wreszcie, czemu siwienie zaczyna się od skroni? To dlatego, że te obszary są mniej efektywne w produkcji melaniny. Czy słyszałeś, że włosy są jednym z najszybciej rosnących tkanek w ludzkim ciele, zaraz po szpiku kostnym? Przeciętna osoba ma na głowie od 100 do 150 tysięcy włosów, a ich codzienny wzrost wynosi około pół milimetra. Co więcej, grubość i struktura włosów różnią się w zależności od pochodzenia genetycznego, na przykład Azjaci mają najgrubsze włosy, podczas gdy Europejczycy cechują się największą różnorodnością kolorów. A co powiesz na to, że włosy są niezwykle wytrzymałe? Pojedynczy włos może unieść ciężar około 100 gramów, co oznacza, że cała głowa włosów mogłaby utrzymać ciężar kilkunastu ton. Oczywiście to teoria, bo w praktyce nikt nie chciałby tego sprawdzać. Kolor włosów to coś więcej niż tylko estetyka. To złożona kombinacja genów, biologii i historii, która czyni nas unikalnymi. A jak to jest z tobą? Masz jakiś niezwykły kolor włosów lub historie z nimi związane? Daj znać w komentarzach. Może dowiemy się jeszcze więcej. Jeśli chcesz odkryć więcej ciekawostek o ludzkim ciele i jego tajemnicach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Kolejny odcinek już wkrótce, więc nie przegap. Do zobaczenia.